Witam wszystkich serdecznie. Długo mnie nie było. Mało mam teraz czasu, jeszcze troszeczkę na zdrowie podupadłem. Ale w końcu przyszedł czas na rozpakowanie paczki od Wojtka, bo przysłał mi już jakiś czas temu, no i nie miałem kiedy się za to zabrać. Więc teraz wygospodarowałem chwilę czasu i Wojtku, będziemy dzisiaj odpakowywać paczkę od Ciebie. Ja wiem, co tam jest, bośmy się umawiali, tak? Prosiłem Wojtka, żeby mi przysłał jakąś dokumentację, ewentualnie płytkę do Amatora jedynki, zastępujący układ UL1405 innym układem na TDA 2611. No i Wojtek przysłał, tylko nie wiedziałem, że tak mała płytka będzie w tak dużej paczce. No dobra, odpakujmy. Pewnie dobrze zabezpieczona. No i proszę, jak to Wojtek? Jest obiecana płytka w ilości 3 sztuk tutaj, plus oczywiście dodatkowe elementy do zasilacza. Jak Wojtek. O, kolejne. A tutaj widzę, zobaczcie, gotowy zestaw do samodzielnego montażu. Widocznie Wojtek chce to przygotować z piękną instrukcją, aż zajrzę. Patrzcie. Instrukcja, schemat montażu, płytka wykonana profesjonalnie, prosto na zastępstwo dla UL-ki. Wszystkie elementy opisane. No wspaniała sprawa. Elementy komplet. No proszę, super Wojtku, dzięki wielkie. Myślę, że to będzie się sprzedawać. Zapakuję z powrotem. Żeby nic nie poginęło. Ajajaj. No widzę, że paczka nie jest pusta. Przecież Wojtek nie wytrzyma, jak prezentu nie da. <laughs> Zestaw do samodzielnego montażu na TDA 7377. Kolejny, też na profesjonalnej płytce. Z oryginalnym układem. Pięknie, pięknie. Do kolejnego wzmacniacza. No i zobaczcie. Takie tam gratisy od Wojtka. Pewnie z 50 albo i więcej kondensatorów elektrolitycznych. 2,1 mikro. Tutaj kolejne.
Na 50 mikro. Jeszcze jedna paczka 100 mikro. No pięknie. I patrzcie na to. Osiówki. To coraz trudniej teraz dostać, a jak są, to nie są zbyt tanie. A tu taki prezencik. Super, dziękuję Ci, Wojtku. Ale z tego i z tego jestem bardzo zadowolony. Tutaj gotowy układ. Tutaj trzy płytki, czyli to już będą na dwa amatory. Gotowe zestawy, plus zasilacze, elementy montażowe. Super. Zobaczcie, jakie to jest fajne. Wyrzucacie stary układ UL i zastępujecie go czymś takim. Praktycznie w to samo miejsce wlutowuje się tą płyteczkę, podłącza się do amatora i znowu radio żyje. Ceny UL teraz poszybowały w kosmos, jeśli już są. I to jest naprawdę świetna sprawa na zastępstwo. Do tego ten układ, on na głowę bije UL-kę. W ogóle nie ma co porównywać nawet. Jeśli by tam jeszcze powymieniać w torze audio, chociaż kondensatory, jakieś foliówki, czy coś w ten deseń, amator podejrzewam, że będzie dużo lepiej grał niż na oryginałach. Także polecam. Polecam zestaw Wojtka. Napiszcie do niego. Podejrzewam, że pewnie przygotuje wam takie coś i sprzeda w dobrych pieniądzach. Ja osobiście na pewno z tego skorzystam. Tylko odbuduję te moje Radmory. Tam w którymś była przynajmniej jedna UL-ka zwalona, no to na 100%. A nie wiem, czy w tym, co ostatnio kupiłem, to jedna gra, a druga jakby sporo ciszej. Czyli jak Bartosz wspominał mi, że może to rzutować na uszkodzenie UL-ki, aczkolwiek niekoniecznie. Ale zobaczymy, mimo wszystko chyba wolałbym to ze względu na jakość dźwięku, no to nie ma co porównywać. Dobrze, Wojtek, dziękuję serdecznie. Polecam. I piszcie do Wojtka. Uratujecie niejednego Radmora jedynkę. Świetna sprawa. To tyle na dzisiaj z unboxingu paczki. Dziękuję i do zobaczenia, usłyszenia. Trzymajcie się.